Cześć wszystkim! Witajcie na kanale Cyfrowe Złoto w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Działo się naprawdę sporo. Od rekordów cenowych Bitcoina po zawirowania na giełdach tradycyjnych. Przed Wami najważniejsze wydarzenia ostatnich dni w lekkim, przystępnym wydaniu. Zaczynamy. Bitcoin znowu to zrobił. Osiągnął najwyższą cenę w historii, przekraczając poziom 125 600 dolarów i przebijając poprzedni rekord z sierpnia o ponad 1000 dolarów. Czyżby kolejny raz sprawdził się Uptober? Październik słynie z byczych nastrojów na BTC, dlatego na rynku kryptowalut mówi się na niego żartobliwie Uptober. Do wzrostów Bitcoina przyczynił się też zamęt w USA. Trwający paraliż budżetowy, government shutdown, osłabił zaufanie do tradycyjnych finansów, kierując część inwestorów w stronę cyfrowego złota. W efekcie łączna globalna kapitalizacja kryptowalut sięgnęła już około 4,14 biliona dolarów. Inne kryptowaluty radziły sobie mieszanie, jedne lekko w dół, inne w górę. Na przykład BNB wystrzelił w okolice 1330 dolarów, a zainteresowanie ekosystemem Binance mocno wzrosło. Ethereum krąży w okolicach 4300 dolarów, pozostając stabilne mimo rynkowych emocji. Altcoiny potrafią zaskoczyć. Niektóre niszowe tokeny odnotowały nawet ponad 20% wzrostu w ciągu doby. Jednak pamiętajmy, kryptowaluty to nadal roller coaster i duża zmienność pozostaje w grze. Ostrożność nie zaszkodzi, tym bardziej, że analitycy ostrzegają, iż w razie poważnej korekty na giełdach tradycyjnych także krypto mogą oberwać. Dobre wieści napływają ze świata instytucji i regulacji. Gigant BlackRock najwyraźniej poczuł FOMO. Już siódmy tydzień z rzędu skupuje bitcoiny, co pokazuje rosnący apetyt dużych graczy na cyfrowe aktywa. W Wielkiej Brytanii regulator FCA zrobił ukłon w stronę inwestorów. Zniósł zakaz kupowania detalicznych ETN-ów na kryptowaluty, ułatwiając dostęp do rynku krypto. Z kolei Luksemburg poszedł o krok dalej. Tamtejszy państwowy fundusz majątkowy zainwestował w ETF oparty o bitcoina. To wszystko potwierdza, że kryptowaluty coraz mocniej wchodzą na salony finansów. Nawet w amerykańskiej polityce dzieje się ciekawie. Mimo trwającego shutdownu, republikanie próbują przeforsować prawo pro-krypto w kongresie. Wygląda na to, że krypto zyskuje sojuszników na wielu frontach. Na tradycyjnych rynkach humory były gorsze. Giełdy zaliczyły solidną huśtawkę i ostatecznie spadki. Wszystkie trzy główne indeksy w USA straciły w skali tygodnia około 2 to 3%. Powód? Powrót widma wojny handlowej. Prezydent Donald Trump zagroził nałożeniem masywnych ceł na Chiny, co kompletnie popsuło nastroje inwestorów. Jeszcze w czwartek Nasdaq bił rekordy intraday, ale po tych rewelacjach w piątek zaliczył gwałtowny zwrot i spadł o 3,6% dziennie.
S&P 500 i Dow Jones też poszły w dół, odpowiednio minus 2,7% i minus 1,9% w piątek. Wszystko to sprawiło, że tydzień zakończył się pod kreską niemal dla całej Wall Street. Niepokój pogłębia trwający w USA shutdown rządu, przez który brakuje porozumienia budżetowego. Ten impas oznacza nie tylko polityczny chaos, ale i opóźnienia w publikacji ważnych danych ekonomicznych. Paraliż rządu ma jednak ciekawy skutek uboczny. Jak wspomnieliśmy, części inwestorów dodał odwagi, by przenieść kapitał w bitcoina jako bezpieczną przystań. Tak więc sytuacja w Waszyngtonie wpływa jednocześnie negatywnie na tradycyjne aktywa i pozytywnie na cyfrowe. Tymczasem banki centralne łagodnieją ton. Amerykańska Rezerwa Federalna we wrześniu obcięła stopy procentowe o ćwierć punktu i wiele wskazuje na to, że rynek spodziewa się kolejnych cięć, prawdopodobnie na posiedzeniach pod koniec października oraz w grudniu. Co prawda nie wszyscy decydenci z Fed są entuzjastami luzowania. Inflacja w USA wciąż około 3%, czyli powyżej 2% celu, ale presja rynkowa robi swoje. Sama szefowa MFW zasugerowała ostatnio, że Fed ma przestrzeń do dalszego obniżania stóp. W Wielkiej Brytanii z kolei Bank Anglii wstrzymał się we wrześniu od podwyżek, zostawiając stopę na poziomie 4%, a dwaj członkowie nawet głosowali za cięciem. Jeśli napływające dane potwierdzą słabość gospodarki UK, niewykluczone, że Brytyjczycy pójdą śladem Fed i również poluzują politykę. Wśród bezpiecznych przystani błyszczało w tym tygodniu złoto. Kruszec kontynuował imponujący rajd. Jego cena przebiła psychologiczną granicę 4000 dolarów za uncję. To ponad 50% wyżej niż na początku roku, więc tradycyjne złoto niemal dorównuje cyfrowemu. Dla odmiany ropa naftowa staniała o kilka dolarów, spadając poniżej 58 dolarów za baryłkę. Przyczyną była poprawa sytuacji geopolitycznej. W konflikcie na Bliskim Wschodzie ogłoszono zawieszenie broni, co zdjęło z rynku część premii za ryzyko. Spadające ceny ropy to dobra wróżba dla przyszłej inflacji, ale inwestorzy na razie uważnie obserwują rozwój wydarzeń. Prognozy i wydarzenia warte uwagi. Co przyniesie nadchodzący tydzień? Zapowiada się ciekawie zarówno na froncie danych makro, jak i wydarzeń rynkowych. Przede wszystkim wszyscy wypatrują świeżych danych o inflacji w Stanach Zjednoczonych. Jeśli raport CPI faktycznie zostanie opublikowany, o ile rząd USA nie będzie nadal zamknięty, dowiemy się, czy inflacja nadal hamuje. Prognozy mówią o około 0,3% masy na masę we wrześniu, trochę mniej niż w sierpniu.
Słabnąca inflacja mogłaby utwierdzić Fed w decyzji o kolejnym cięciu stóp, ale brak danych z powodu impasu budżetowego też może namieszać. Równie istotne będą informacje z Chin i Europy. Z państwa środka napłyną dane o handlu zagranicznym i inflacji, które pokażą, jak druga gospodarka świata radzi sobie w obliczu nowych ceł i wewnętrznych problemów. Z kolei w strefie euro pojawią się odczyty produkcji przemysłowej i wymiany handlowej. Inwestorzy sprawdzą, czy spowolnienie widać już w twardych liczbach. Wielka Brytania opublikuje dane o produkcie krajowym brutto za sierpień oraz raport z rynku pracy. Jeśli znów okaże się, że gospodarka stoi w miejscu, a bezrobocie rośnie, wzrosną oczekiwania, że Bank Anglii jednak zacznie ciąć stopy wcześniej niż później. Podsumowując, przed nami tydzień pełen danych i potencjalnych zwrotów akcji. Czy październik nadal będzie magiczny dla Bitcoina? Czy giełdy odrobią straty, czy wręcz przeciwnie? Przekonamy się już wkrótce. Śledźcie Cyfrowe Złoto, żeby być na bieżąco z rynkowymi nowinkami. Widzimy się w kolejnym podsumowaniu za tydzień.